Znowu to samo, prawda? Zbliża się nowy rok i ten dobrze znany cykl. Wielkie plany, ambitne cele, a potem przychodzi luty i, no cóż, rozczarowanie. Ale czy to na pewno zawsze jest nasza wina? A co jeśli problemem nie jest wcale brak silnej woli, tylko to, że projekt naszych postanowień jest od początku wadliwy? W tej analizie przejdziemy przez 5 kluczowych kroków. Najpierw spróbujemy zrozumieć, czym tak naprawdę są te nasze postanowienia i dlaczego tak często zawodzą. Potem, krok po kroku, zbudujemy system odporny na chaos życia. Nauczymy się tej superważnej sztuki powrotu po porażce, a na samym końcu zobaczymy, jak taka drobna zmiana może stać się po prostu częścią naszej tożsamości.
No dobrze, zacznijmy od początku. Zanim w ogóle przejdziemy do jakiegokolwiek planowania, musimy zrozumieć, co tak naprawdę kryje się pod powierzchnią tych naszych wielkich noworocznych celów.
I to jest, słuchajcie, sedno sprawy. Nasze postanowienia często piszemy dla kogoś, kim no po prostu nie jesteśmy. Dla takiej idealnej wersji siebie, która ma nieskończoną energię, idealne poranki i nigdy nie ma gorszego dnia. A to nie jest żaden plan, to jest po prostu gotowy przepis na porażkę.
Pomyślmy o postanowieniach jako o nagłówkach w gazecie. Pod nimi zawsze kryje się jakaś głębsza, prawdziwa potrzeba. Schudnę bardzo często oznacza tak naprawdę pragnienie bezpieczeństwa, akceptacji, odzyskania kontroli. Jeśli nie zrozumiemy tej prawdziwej potrzeby, to walczymy tylko z objawem, a nie z przyczyną. To trochę jak walka z wiatrakami.
Dobra, czas zdjąć z siebie ten ciężar winy. Problem bardzo rzadko leży w braku konsekwencji. Dużo częściej w samej konstrukcji naszych planów. To chyba największy mit ze wszystkich. Wszyscy wierzymy, że silna wola jest kluczem. A prawda jest taka, że silna wola jest jak bateria w telefonie. Zaczynasz dzień na 100%, ale każda decyzja, każdy stres, każda frustracja po prostu ją zużywa. Opieranie na niej całej zmiany to jak próba przejechania całego kraju na jednym baku paliwa. To się po prostu nie może udać. A psychologia świetnie to tłumaczy. Nasz mózg jest ewolucyjnie zaprogramowany, żeby bronić tego, co znane i bezpieczne. Każdy nowy nawyk to dla niego wysiłek, ryzyko i niepewność. Dlatego tak łatwo wracamy do starych schematów. Mózg postrzega je jako bezpieczniejszą opcję. On nie walczy z nami, on po prostu próbuje nas chronić i oszczędzać energię.
No to spójrzmy na te najczęstsze błędy, takie architektoniczne wady naszych planów. Projektujemy je pod idealne warunki, zupełnie nie uwzględniamy gorszych dni. Wpadamy w pułapkę perfekcjonizmu, który mówi nam wszystko albo nic. Skupiamy się na zakazach, a nie na tym, co chcemy dodać i często brakuje nam tego głębszego sensu. Każdy z tych błędów to jak dziura w łodzi, która powoli nabiera wody.
Skoro wiemy już, co nie działa, to teraz czas na rozwiązanie. Przestańmy budować kruche cele, które łamią się przy pierwszym podmuchu wiatru. Zamiast tego stwórzmy odporny, elastyczny system, taki, który jest zaprojektowany z myślą o prawdziwym, chaotycznym, nieprzewidywalnym życiu.
I tutaj mamy sedno działającego planu. Trzy poziomy zaangażowania. Najważniejszy, absolutnie kluczowy, jest poziom minimum. Coś tak śmiesznie prostego, że można to zrobić nawet w najgorszy, najbardziej zabiegany dzień. Tak proste, że aż głupio tego nie zrobić. To właśnie to minimum buduje najważniejszą rzecz – ciągłość. Standard to plan na taki zwykły, normalny dzień, a poziom ambitny jest na te dni, kiedy czujemy, że mamy nadmiar energii.
Taki odporny system zawsze przewiduje problemy. Plan jeśli to jest genialnym w swojej prostocie narzędziem. Zamiast być ofiarą okoliczności i podejmować decyzje w zmęczeniu, stajemy się strategiem z gotową odpowiedzią na każdą przeszkodę. To zdejmuje z nas ten ogromny ciężar myślenia, co teraz, kiedy i tak nie mamy już na to siły.
I teraz przechodzimy do umiejętności, która jest o wiele ważniejsza niż jakakolwiek perfekcja. Bo tak naprawdę nie przegrywa się wtedy, kiedy się potkniemy. Przegrywa się wtedy, kiedy po tym potknięciu już nie wstajemy. To, co dzieje się po błędzie, a nie sam błąd, ma absolutnie decydujące znaczenie.
To rozróżnienie zmienia dosłownie wszystko. Potknięcie jest nieuniknione. To normalna sprawa, po prostu informacja zwrotna od życia. Ale porzucenie to już jest wybór. To jest decyzja napędzana przez ten toksyczny perfekcjonizm, który szepcze do ucha, że skoro nie było idealnie, to już nie ma sensu kontynuować. To jest największa pułapka myślenia wszystko albo nic.
Zamiast wpadać w tę spiralę wstydu i poczucia winy, można zastosować prosty, niemal mechaniczny protokół. Po pierwsze, nazywamy fakt bez oceniania i dramatu. Po drugie, deklarujemy powrót. Ok, stało się, jutro wracam do gry. Po trzecie, następnego dnia robimy tylko minimum. Absolutnie bez nadrabiania. I po czwarte, najważniejsze, zadajemy sobie pytanie, co można poprawić w systemie, żeby następnym razem było łatwiej. Korygujemy system, a nie obwiniamy siebie. To jest właśnie sztuka powrotu. W ostatniej części zobaczymy, jak sprawić, by ta cała zmiana stała się naturalną częścią tego, kim jesteśmy. Nawet, a może zwłaszcza, w tych najtrudniejszych momentach. Bo czasem życie rzuca nam pod nogi prawdziwe wyzwania. I wtedy celem nie jest progres, celem jest przetrwanie. Tryb awaryjny to takie absolutne minimum, które utrzymuje nas w grze. To nie jest zawieszenie postanowień, to jest ich najbardziej podstawowa forma przetrwania. 5 minut ruchu, jeden sensowny posiłek, 10 minut oddechu. To są kotwice, które stabilizują nas w środku chaosu.
Trwała zmiana nigdy nie rodzi się z wielkich, jednorazowych postanowień. Rodzi się z małych, codziennych, niemal nudnych dowodów. Każde wykonane minimum, każdy udany powrót po potknięciu to taka mała cegiełka, która buduje nową tożsamość. To są powtarzalne sygnały, które nasz mózg w końcu zaczyna traktować jako nową prawdę o nas samych.
Słowa mają ogromną moc. Zobaczcie tę subtelną, ale potężną różnicę. Chcę ćwiczyć to jest życzenie. Jestem osobą, która dba o ciało, to jest stwierdzenie faktu.
Przechodzimy od pragnienia jakiegoś rezultatu do ucieleśnienia nowej tożsamości. To przestaje być zadaniem do wykonania, a staje się po prostu wyrazem tego, kim jesteśmy. A zachowania dużo łatwiej otrzymać, gdy są spójne z naszym poczuciem ja.
I to jest chyba najważniejsze przesłanie z tego wszystkiego. Prawdziwa siła nie leży w jakiejś niekończącej się motywacji czy byciu idealnym. Ona leży w umiejętności powrotu, wstawania po każdym jednym potknięciu, bez dramatu, z cichą gotowością do dalszego działania. To jest definicja siły w prawdziwym, niedoskonałym świecie.
I z tą myślą chciałbym wszystkim zostawić. Może cała ta koncepcja noworocznych postanowień nie powinna wcale polegać na próbie zastąpienia siebie kimś nowym, kimś lepszym. Może chodzi po prostu o ulepszenie naszego systemu operacyjnego, żeby lepiej pasował do życia, które już mamy.
Ten film to tylko wprowadzenie. Jeśli chcesz przejść przez cały proces krok po kroku, pełny e-book i audiobook wraz z 7 arkuszami ćwiczeń są dostępne pod linkiem w opisie. Wszystko w jednym miejscu, bez pośpiechu. Zajrzyj tam wtedy, kiedy będziesz gotowy.